Dzień dobry Państwu, witam wszystkich serdecznie, Przedsiębiorca w Polityce. Chciałbym z Państwem dzisiaj porozmawiać, zadać właściwie kilka takich pytań, na które powinniście sobie przed wyborami prezydenckimi sami uczciwie w sercu odpowiedzieć. A mianowicie, czy można dzisiaj popierać Prawo i Sprawiedliwość, partię Prawo i Sprawiedliwość i jednocześnie żądać od tej partii, żądać od rządu rozliczeń, rozliczeń wszystkich tych afer, które były związane z Prawem i Sprawiedliwością. Kolejne pytanie, czy można popierać Platformę Obywatelską, Koalicję Obywatelską, jednocześnie krytykując ich działania, które, jak widzimy dzisiaj, powodów do krytyki jest bardzo dużo. Tak samo można być, czy można popierać każdą partię polityczną, która funkcjonuje w naszym otoczeniu politycznym, jednocześnie żądać sprawiedliwego traktowania narodu. Jeśli chodzi o mnie, ja uważam, że jest to jak najbardziej możliwe. Możemy jednocześnie mówić, że chcielibyśmy, aby PiS wygrał wybory prezydenckie, tak samo równocześnie, jakbyśmy chcieli na przykład ci, co popierają Platformę, mogą powiedzieć, chcielibyśmy, ale to nie jest nic w tym złego, że przy stole rodzinnym czy jakimkolwiek grillu w majówkę będziemy rozmawiać o tym, że popieramy daną partię polityczną, PiS, Platforma, P S L czy jakąkolwiek inną, ale jednocześnie uważamy, że patologie, które miały miejsce za rządów, które były rządami PiSu i kiedyś jeszcze były Platformy, dzisiaj jest Platforma, chcielibyśmy jako naród, jako społeczeństwo sprawiedliwości. Chcielibyśmy rozliczeń tych ludzi, którzy dopełniali się tych złych czynów, które ewentualnie miały miejsce za rządów. Szanowni Państwo, no nie można mówić tak, że aha, dzisiaj ty popierasz PiS, a oni co robili? A oni to, tamto i zaczynamy wymieniać i, i człowiek mówi, no tak, i zaczyna akceptować to złodziejstwo na przykład, czy to złe rzeczy, które były i zaczyna bronić czegoś, co jest złe. No nie ma, uważam, szanowni państwo, że nie powinniśmy się wstydzić tego, że popieramy daną partię. Chcielibyśmy, aby ona się zmieniła na lepsze, żeby była lepszą partią dla narodu, żeby znowu wróciła do korzeni jak Unia Europejska, że oczywiście rozumiemy, co się wydarzyło, bo pełnia władzy deprawuje. Pełnia władzy, która, którą dało społeczeństwu, doprowadziła do wielu, polity- do wielu patologicznych sytuacji. Chcielibyśmy, żeby to się więcej nie powtórzyło. Co nie oznacza, że, co nie koliduje z tym, że sama partia jako partia ją popieramy i życzymy dobrze, żeby, żeby to się jakoś ułożyło, żeby wyeliminować to, co było złe i niech to funkcjonuje dalej od nowa, od początku. Tak samo jest z Unią Europejską. Do innej Unii Europejskiej żeśmy wchodzili, ta Unia Europejska, do której żeśmy wchodzili, była bardzo dobrym tworem. Była czymś, czym, czym ja też osobiście byłem za tym, popierałem, ale ta Unia Europejska, która jest dzisiaj, jest zupełnie czymś innym. I to nie oznacza, że my chcemy wyjść z Unii Europejskiej. My chcemy tej Europejskiej Unii, do której żeśmy wchodzili, szanowni państwo.
I ten temat, który będzie się przewijał być może na różnych, różnych spotkaniach rodzinnych, czy tak jak wspomniałem o majówce, zależy jeszcze, nie wiem, czy to zdążymy to puścić do majówki, ale chciałbym, żebyście Państwo wzięli sobie do serca. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wspierać daną partię polityczną, jednocześnie żądając rozliczeń. Bo zło trzeba nazwać złem, złodzieja trzeba nazwać złodziejem, a patologię trzeba nazwać patologią. Nie zapominajcie o tym, szanowni państwo. To, że ktoś coś robił źle, to, że dzisiaj Platforma rządzi w sposób żenujący, możecie ją również popierać, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby na nią głosować, ale trzeba o tym głośno mówić i nie udawać Greka, że tak nie jest. To, że Prawo i Sprawiedliwość wiele rzeczy zrobiło źle, to po prostu to nie zmienia faktu, że nadal możemy popierać tą partię i chcieć dla niej dobrze. Szanowni Państwo, nie bądźmy takimi z zamkniętymi klapkami ludźmi, którzy nie widzą, co się wokół nas dzieje. Zachęcam do tego, życzę wszystkim dobrego dnia, dobrego weekendu. No i oczywiście zbliżają się wakacje, także dobrego odpoczynku dla wszystkich. Przedsiębiorca w Polityce, Grzegorz Kapica, pozdrawiam.